Dzień dobry, witam bardzo serdecznie na kanale Tarot przy Herbatce po dość długiej przerwie. Niestety zdrowie nie dopisywało, natomiast teraz już jest trochę lepiej, dlatego wracamy. Wracam z czytaniem do Was. Dzisiaj się zajmiemy pytaniem, kolejnym z serii Szybkie Pytanie. A, a szybkie pytanie dzisiaj będzie dotyczyć, czy powinienem, powinnam zrezygnować z tej relacji. Relacji niekoniecznie tylko w aspekcie miłosnym, tutaj też może być kwestia rodzinna, kwestia przyjaciół, kwestia znajomego, znajomej z pracy, kwestia sąsiadki, <laughs> sąsiada, kogokolwiek. Kogokolwiek, o kim pomyślicie. Czy powinienem, powinnam rezygnowa- zrezygnować z tej relacji, uciąć ją całkowicie, czy może zatrzymać ją na chwilę, w jakiś sposób zawiesić, czy dalej budować? Bo może to tylko kwestia przejściowa, że jest jakiś problem. Mm. Są trzy grupy oczywiście. Klasycznie kalcyt miodowy. Dzisiaj zwierzątek nie ma, dzisiaj będą ładne minerały. Tutaj jest kryształ górski, grupa numer dwa i grupa numer trzy, kwarc różowy. Jeżeli potrzebujesz chwili, żeby zastanowić się, którą grupę powinnaś wybrać, powinieneś wybrać, to oczywiście możesz zatrzymać ten filmik. Ja tylko wezmę łyczek herbaty. Oj, dzisiaj zapomniałem cukru. Ale nic z tego. I tak jest dobra. Dobra, nie przedłużamy już. Już przechodzę do grupy numer jeden. O, o, aż się złapać nie chciało wszystko. Dobra. Przechodzimy do grupy numer jeden. Czy osoba z grupy numer jeden powinna zrezygnować, zakończyć relację z osobą, o której myśli? Czy osoba z grupy numer jeden powinna zakończyć relację z osobą, o której myśli? Czy osoba z grupy numer jeden powinna zakończyć relację z osobą, o której myśli? O, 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 o. Ta koniecznie chce wyjść, to niech wyjdzie. Jest arcykapłanka, królowa mieczy i jest jeszcze diabeł. Diabeł. A na spodzie mamy śmierć. No to odpowiedź, nawet nie muszę się dłużej zastanawiać. Tak, zdecydowanie tak. Arcykapłanka tutaj pokazuje, że są jakieś między wami tajemnice. Raczej ze, ze strony tej drugiej osoby. Jakieś tajemnice przed wami ukrywa. Robi coś za waszymi plecami i to z tym diabłem to z, robi coś takiego, co nie do końca, nie do końca. Coś takiego.
Powiedziałbym, obrabia cztery litery. A królowa mieczy tak, odcięcie, zdecydowane odcięcie i karta śmierci na dole to zdecydowanie zakończenie tej relacji i zbudowanie czegoś nowego. Nie, z tą osobą broń Boże. Broń Boże z tą osobą, bo ten diabeł, nie, nie, nie. Ten diabeł pokazuje, że jesteście uzależnieni od tej osoby, bo to jest osoba bardzo toksyczna, bardzo was utrzymuje przy sobie i to ona czerpie tylko profity z tej waszej relacji. Śmierć tutaj pokazuje nie, żeby odrodzić tę relację, tylko żeby poszukać czegoś nowego. Zamiast być właśnie tutaj, jak tutaj na tej karcie, zwierzęciem, może czas zacząć być, rozkwitnąć jak jakaś roślinka, czyli e, zamiast właśnie tej relacji zdecydowanie trzeba się od niej odciąć. Zdecydowanie i tu nawet nie mam złudzeń, nie mam co, co myśleć w ogóle więcej. E, oczywiście zrobicie, jak sami uważacie, natomiast karty mówią, lepiej uciekaj od tej osoby jak najdalej, odetnij ją póki można. Póki ten ogień jeszcze ciebie nie spalił. I, o, i, twoje, i twojego otoczenia. Dobra, zobaczymy e, szybkie przesłanie od aniołku dla was. Marzenie. Mm. A, czyli wy chcecie od tej osoby odejść. Chcecie, bo to jest <laughs> ewentualnie... Albo macie wrażenie, że powinniście już to od tej osoby odejść, bo to jest tak, wreszcie się poczujecie jak w swoim żywiole, jak już tej osoby nie będzie. Albo ta osoba była, ta osoba była waszym marzeniem i dlatego wam jest bardzo ciężko się odciąć. Mm, ale mimo wszystko dla was lepiej, żebyście się odcięli od tej osoby. Zdecydowanie. Bo dopiero wtedy będziecie mogli spełniać się. Nie ma co przedłużać. Szybkie czytanie, bo to jest szybkie pytanie i szybka odpowiedź. Dlatego nie przedłużamy. Zrobicie jak uważacie. Natomiast lepiej by było od tej osoby odejść zdecydowanym ruchem. Odciąć ją. Dobra. Nie przedłużamy. Przechodzimy do grupy numer dwa. Czy osoba z grupy numer dwa powinna zakończyć relację z osobą, o której teraz myśli? Czy osoba z grupy numer dwa powinna zakończyć relację z osobą, o której myśli? Czy osoba z grupy numer dwa powinna zakończyć teraz relację z osobą, o której myśli?
E, mag. Tu jest jeszcze arcykapłan i kochankowie. A na spodzie jest siódemka mieczy. Mm. Mag, arcykapłan i kochankowie. E, mamy trzy arkana wielkie. Na spodzie siódemka mieczy. Moim zdaniem nie. Tutaj karty pokazują lepiej coś naprawić. Lepiej zacząć działać. W tej karcie maga, że trzeba zacząć działać nad poprawą tej relacji, nad budowaniem dalszym jej. Te schody jednak prowadzą dalej, a nie w jakąś otchłań, tylko tutaj jest rozwój, tu jest rozkwit. I, te, i ci kochankowie, rozkwit uczucia. Tutaj możliwe, że pytaliście o osobę, z grupy numer dwa pytały o osobę, którą w aspekcie uczuciowym. Mm. I tutaj, i tutaj, moi drodzy, nie, tutaj jeżeli macie wrażenie, że ta osoba robi coś za waszymi plecami, absolutnie nie. Ta osoba chce z wami te, re, te relacje dalej budować, bo czuje tę pasję, tę namiętność względem was. Nawet jeżeli tego teraz nie okazuje, to i tak to czuje. Jeżeli nieświadomie, to chociaż podświadomie. Natomiast tutaj macie działać. Macie działać i postępować ku naprawie. To nie jest karta odcięcia, tylko właśnie budowania konserwatyzmu, czyli stawania dalej przy tym, co jest, a nie tworzenia czegoś nowego na jakiejś kreacji. Nie, nie, nie. Karty mówią zostań, bo to naprawdę ma szansę dalej rozwinąć się. A to, że tutaj jest siódemka mieczy, to tylko jest i wyłą- to tylko są i wyłącznie pozory. Jeżeli uważacie, że ta osoba robi coś za waszymi plecami, nie. Zdecydowanie nie. I ta osoba chce dalej z wami być. Jeżeli to będzie aspekt oczywiście uczuciowy, jeżeli nie uczuciowy, to ta osoba po prostu dalej chce z wami utrzymywać tę znajomość. Więc moim zdaniem lepiej nie. Lepiej nie rezygnować, lepiej poświęcić się tej relacji i dalej ją kreować, dalej ją tworzyć, budować może coś nowego, ale żeby to dalej postępowało, ale, a nie żeby całkowicie rezygnować. Nie, nie, nie. Jeszcze szybko zobaczymy przesłanie dla was od aniołków. Dla grupy numer dwa przesłanie. Oj, przy grupie numer jeden zapomniałem potasować na wizji. Dobra. Niewinność. No, no i widzicie.
Tutaj niby, że robi coś za waszymi plecami, a tu jest niewinność. No zdecydowanie ta osoba nic tutaj z wam, za waszymi plecami nie robi. To tak powinienem położyć wręcz, żeby ta niewinność zakrywała siódemkę mieczy. Ta osoba dalej chce z wami być. Ta osoba jest względem was szczera. Nie rezygnujcie z tej osoby. Zdecydowanie nie. Bo to będzie wasz błąd, który będzie, będziecie sobie pluć do końca życia w twarz. Czy tam w brodę, przepraszam, w brodę. Niech będzie, że w brodę. Ach, przepraszam, że się za bardzo po, podemocjonowałem, ale szybkie pytanie, szybka odpowiedź. No, czasem tak jest, jestem troszeczkę nerwowy. Więc przechodzimy, dobra, szybko przechodzimy do grupy numer trzy, bo nie ma co się za bardzo już rozgadywać. Do grupy numer trzy. Czy osoba z grupy numer trzy powinna dalej utrzymać, znaczy, czy powinna zakończyć relację z osobą, o której myśli? Czy osoba z grupy numer trzy powinna zakończyć relację z osobą, o której myśli? Czy osoba z grupy numer trzy powinna zakończyć relację z osobą, o której myśli? Mhm. Mamy trójkę kielichów, mamy czwórkę kielichów i dziewiątkę kielichów, a na spodzie as monet. Bardzo dużo uczuć tutaj się pokazuje. Same tutaj w głównym czytaniu mamy same kielichy, czyli to są znowu kwestie bardziej uczuciowe. E, widzę, że każdy tutaj mm, idzie w swoją stronę. Mimo tego, że są tu trzy osoby, a zazwyczaj to jest karta świętowania, to ja na tej karcie świętowania nie widzę. Bardziej tu widzę, że każdy jest zajęty swoim kielichem. Każdy jest zajęty swoim kielichem, każdy zajmuje się sobą, a z tą czwórką tutaj kielichów to też każdy, tu nie widać tego kielicha, który wam, który wy oferujecie. Myślę, że to chodzi o osobę, która, e, o którą pytacie, że ta osoba nie widzi, co wy oferujecie tutaj, tylko patrzy się na jakieś trzy kielichy takie na ziemi, nie do końca atrakcyjne, skoro tutaj są skrzydełka, które mogłyby to uczucie, tę znajomość unieść ku górze, tak? By mogła te skrzydła swoje rozłożyć i dalej się rozwinąć. E, a tutaj z dziewiątką kielichów Jest to zadowolenie będąc samemu. Mimo wszystko... Mm, powiem tak, są tutaj dwie historie. Albo całkowicie odciąć się, chociaż nie ma tutaj kart na odcinanie się, ale jeżeli patrzymy na to, żeby tutaj są osoby, które idą w swoją stronę i nie, myśl, nie myślą o tym, co kto robi, tylko zajmują się sobą, to jeżeli jest historia, że odcinamy się całkowicie, to warto, ponieważ to będzie, będziecie mimo wszystko po tym zerwaniu, odcięciu się, będziecie spełnieni, bo przyjdzie coś nowego. Przyjdzie coś nowego, coś o wiele lepszego, co was właśnie ucieszy i będziecie szczęśliwi bardziej z, z tą sytuacją. Natomiast jeżeli by to była druga historia, to może być też taka sytuacja, że le- może też dać szansę tej osobie, dać szansę tej osobie, żeby rozpocząć budowę jeszcze raz, jeszcze raz, na zupełnie innych zasadach. No w tej grupie nie jest to do końca tak mm, jasno i klarownie przedstawione, że tak, odetnij się, nie, nie odcinaj się. Tu jest, tu jest tak, jeżeli chcesz odciąć się, to się i tak odetniesz, ale się odetnij i koniec, i już. A jeżeli masz wątpliwości, to lepiej chwilę postój z założonymi rękami i nic nie rób. Znaczy, w sensie zacznij coś budować od nowa, ale lepiej na to odcinanie się lepiej założyć ręce i jeszcze chwilę poczekać. Dobra, tak, na takiej zasadzie. Jeżeli będziesz się chciał, chciała odciąć, to się odetniesz. I się odetnij. Jeżeli jeszcze masz wątpliwości, to jeszcze pozwól chwilę, jeszcze na chwilę pozwól, że czy może ta relacja w jakiś sposób się rozwinie. Jeżeli się nie rozwinie, no to wtedy odcinamy się, tak? Dobra, przesłanie dla was od aniołków. Zobaczmy. Mm. Praca z energią. O, praca z energią, czyli wiecie co powinniście przemyśleć, czy na pewno to odcinanie jest dobre. Mm. W tej karcie pracy z energią właśnie powinniście posiedzieć, posiedzieć, pomedytować, chwilę przemyśleć kwestie związane z waszą relacją.
Bo mimo wszystko tutaj nie jest do końca powiedziane, czy byście powi- czy powinniście całkowicie rezygnować. Może tutaj jest po prostu chwilowy jakiś przestój, chwilowy, chwilowe jakieś cierpienie, chwilowy smutek, chwilowy żal. Natomiast patrząc tutaj, praca z energią, powinniście przede wszystkim teraz pomyśleć, co dla was jest najlepsze. Ale tak poważnie, a nie na łapu capu, że a dobra, koniec z tym, z tą osobą z, i, i już, i do widzenia. Niekoniecznie. Powinniście najpierw popracować nad sobą, a dopiero potem, a dopiero potem się zastanowić, czy jest sens kończenia tej relacji, czy nie można by było budować jej na zupełnie nowych podstawach, całkowicie od nowa. Ale żeby ją dalej budować, a nie całkowicie odcinać. No dobra. Już nie przedłużam, bo i tak już, o matko, strasznie długi film się zrobił. No nic. Dziękuję bardzo za wysłuchanie tego filmiku. Ojej, dobra. Za obejrzenie tego filmiku. Mam nadzieję, że filmik się spodobał. To co? Widzimy się w kolejnym filmiku. Życzę miłego dzionka i trzymajcie się. Na razie.